Krótko mówiąc, jest taka koncepcja, jest ta koncepcja, która jest dzisiaj realizowana. Okrężną drogą wprowadzić liberalizm, postawić tylko na silnych, innych w istocie pozostawić samym sobą, wszystkim dookoła się kłaniać, zabiegać o to na przykład, żeby Putin do Polski przyjechał, przy czym to się staje celem samym w sobie. My musimy politycznie płacić za to, że Putin do Polski przyjedzie. A po co nam ten przyjazd? Co my na tym zyskujemy? To jest ta sama gra, którą kiedyś prowadzono ze strony Związku Sowieckiego wobec Stanów Zjednoczonych. Tam też wykorzystywano tak zwane liberalne media i stawiano prezydentom Stanów Zjednoczonych taki zarzut. Jeszcze was pierwszy sekretarz Breżniew nie odwiedził. Jeszcze nie byliście w Moskwie. Straszne nieszczęście. Przyszedł Reagan, który wcale nie chciał jeździć do Moskwy, ani zapraszać Breżniewa, ani Andropowa, ani Czernienki, ani nawet Gorbaczowa i po Związku Radzieckim. Tak, proszę Państwa, bo to był polityk, który wiedział, jak się politykę prowadzi. A ci, którzy dzisiaj Polską rządzą, dają się za nos wodzić, tylko że, proszę Państwa, to nie jest przypadek, bo to jest element pewnego stanu świadomości, pewnej koncepcji. Koncepcji, która naprawdę się nie sprawdza. Jeżeli ktoś mnie tutaj będzie pytał, bo będą odpowiedzi na pytania, to ja bardzo chętnie wyjaśnię, co się w polityce zagranicznej w ciągu ostatniego okresu nie udało, bo naprawdę nie udało się nic przy realizacji tej koncepcji. I to jest, proszę Państwa, istota rzeczy. Jest wybór. Można wybrać tak albo wybrać tak. Spór, który się toczy w Polsce, nie jest sporem o nic. Jest sporem o najbardziej zasadnicze interesy Polaków. Jest sporem o to, czy my w końcu będziemy w stanie zrobić to, co w wielu krajach zrobiono już dawno i co możemy zrobić, choćby dlatego, że już dzisiaj nawet nam z zewnątrz na to dają pieniądze. Mówię o pieniądzach unijnych. Czy zbudujemy autostrady? Czy zbudujemy mieszkania dla zwykłych ludzi? Czy zbudujemy zbiorniki wodne, żeby nie było powodzi i żeby była woda w Polsce, bo mamy najmniej wody ze wszystkich krajów europejskich na głowę? Czy zbudujemy w końcu w Polsce jedno wielkie lotnisko międzykontynentalne, bo nie ma dużego kraju europejskiego, w którym by nie było takiego lotniska. Są takie lotniska nawet w niewielkich krajach. Jest w Wiedniu choćby takie lotnisko, a Austria jest 4 razy mniejsza niż Polska. Czy w końcu doprowadzimy do tego, że polskie porty, które 20 parę lat temu były największymi portami na Bałtyku, przestaną być degradowane i przegrywać Konkurencję z Niemcami, z Rostockiem, którzy oczywiście wiedzą, co robić, żeby ich porty były mocne. Bo trzeba doprowadzać do portów autostrady, trzeba doprowadzać szybkie linie kolejowe i wtedy one mogą funkcjonować. W Polsce w ogóle takiej skoordynowanej polityki nie ma. I co więcej, jeżeli ktoś ją proponuje się, to się krzyczy, prawda, że on jest wrogiem wolności, demokracji i wolnego rynku. Przecież nas swego czasu, kiedy rządziliśmy, atakowano, porównując nas do Hitlera, bo chcemy budować autostrady. Bo Hitler też chciał budować autostrady. No tak, proszę Państwa, to nie śmiech, tak było. Czarno na białym było napisane. Otóż ta niezdolność do podejmowania działań zbiorowych to jest cecha tej konstrukcji społecznej, którą tutaj stworzono po 1989 roku. I my musimy to przełamać. Tylko że przełamanie tego jest wbrew pewnym interesom zewnętrznym, bo znów nie bądźcie Państwo dziećmi. To nie jest tak, że komuś w Europie poza nami zależy na tym, żeby była silna Polska. Silna Polska, 40-milionowy kraj o dobrej pozycji, dobrym dochodzie narodowym na głowę, czy to jak to się dzisiaj mówi PKB na głowę, o pewnych możliwościach militarnych, to byłby liczący się gracz w Europie. Tym bardziej, że wokół nas, obok państw wielkich, są także państwa mniejsze, czy nawet większe od Polski jak Ukraina, ale bardzo biedne, czyli my byśmy mogli tu odgrywać rolę lidera. I to się wcale nie podoba w różnych stolicach, żeby tak było. My sami musimy o to zabiegać. Stąd różne lobby zewnętrzne, które działają w Polsce, bo działają i każdy, kto wam mówi, że nie działają, to was oszukuje. Te lobby działają przeciwko temu. A mają tu swoją prasę, mają tu swoich ludzi. W Polsce jest tak, że nie ma właściwie człowieka, który pisze w tej prasie ważnej, czy mówi w telewizji o sprawach niemieckich, który by nie żył za niemieckie pieniądze. Przecież to jest skandal, żebyśmy nie mieli własnych, przez siebie opłacanych specjalistów od tych spraw. Stosunki z Niemcami są dla nas bardzo ważne. One nie powinny być wrogie, ja wcale tego nie proponuję, ale powinny być z naszej strony podmiotowe, a nie powinny być stosunkiem klienta i patrona. A taki klientyzm właśnie uprawiały poprzednie rządy przed nami i uprawia ten obecny rząd. A klientyzm w polityce jest rzeczą najgorszą, bo do czego to prowadzi? Do tego, co powiedział kiedyś wicekanclerz niemiecki sprzed już wielu dziesięcioleci, wówczas szef Wolnych Demokratów FDP, pan Mendel. On powiedział tak: a po co jechać do Warszawy, rozmawiać z kelnerem, kiedy można pojechać do Moskwy i rozmawiać z restauratorem?
Otóż, proszę Państwa, jeżeli my będziemy uprawiali taką politykę jak z Donald Tuskiem, to ta teza znów będzie stawała. Po co jeździć w polskich sprawach do Warszawy, kiedy można to załatwić w Berlinie, skoro Polska się na wszystko zgadza. Skoro zgadza się na widoczny znak, który przecież w oczywisty sposób podważa nasze granice. W sensie symbolicznym, ale każdy wie, że w historii symbole są bardzo ważne. Jeżeli my się zgadzamy na rurociąg północny, proszę Państwa, gdybyśmy w tej sprawie uprawiali twardą politykę, to Szwecja i Finlandia, które się ostatnio zgodziły, na pewno by się nie zgodziły. To zaświadczam jako były premier. Te kraje warunkowały swoją postawę postawą Polski, największego kraju poza Niemcami. Jeżeli by Polska była twarda i one byłyby twarde. Kiedy Polska wymiękła, no to one też doszły do wniosku, że nie ma sensu. Mogliśmy ten skrajnie dla nas niebezpieczny rurociąg powstrzymać. Moglibyśmy zdziałać wiele innych rzeczy, tylko nie w ramach tej polityki, która jest dzisiaj uprawiana. Czyli krótko mówiąc, są różnice. Są różnice i w polityce wewnętrznej, dotyczącej właściwie wszystkich dziedzin, są różnice w polityce międzynarodowej. I jest ta gigantyczna kampania medialna, która ma na celu wmówić ludziom, że różnic nie ma, że awantura jest o nic, że politycy się kłócą i jest przy tym bardzo charakterystyczne. Jak myśmy rządzili, nas atakowano, to atakowano PiS. Nie było, że politycy winni, tylko że PiS winien. Dzisiaj, kiedy już widać gołym okiem, że Platformie nie wychodzi, to nie mówi się o politykach Platformy, tylko o politykach w ogóle. Czyli, że my jesteśmy winni temu, że Platformie nie wychodzi. Nie dawajcie się Państwo na to nabierać. Nie dawajcie się Państwo nabierać także na te prowadzone dzisiaj bardzo konsekwentnie kampanie przeciwko politykom w ogóle. A że w Sejmie piją, prawda, a że posłanki molestują. No tak, prawda, koteczku ktoś powiedział do jakiejś posłanki, że z tego jest molestowanie. A to, że jacyś tam urzędnicy coś robią, a to ostatnio związkowcy zostali zaatakowani, prawda, że gdzieś ktoś zrobił zdjęcie, że wódki się napili i tak dalej, i tak dalej. To jest właśnie socjotechnika zmierzająca do tego. No skoro już coraz więcej Polaków widzi, że te rządy są nieudolne, nie prowadzą do dobrych skutków, to rozmażmy to. Niech będzie, że wszyscy są winni. Nie Platforma jest winna, tylko wszyscy. Otóż proszę Państwa, dzisiaj rządzi Platforma Obywatelska. I za ten stan, który mamy dzisiaj w Polsce, oni są winni. I tylko oni. Nikt więcej.
PSL.
No, PSL to tam taki mały dodatek. Nawet nie warto o tym Nawet, proszę Państwa, nie bardzo warto o tym mówić. Więc, ale jak ktoś już chce dla porządku dodać PSL, proszę bardzo, mogę dodać. W każdym razie oni odpowiadają za rządzenie i oni powinni być rozliczeni. Ale powinni być rozliczeni przez ludzi, którzy podejmują decyzje świadomie, przez obywateli, którzy wiedzą, że dla ich przyszłości, przyszłości ich dzieci, przyszłości Polski ważne jest nie to, kto ma jaki krawat, jak się uśmiecha. Chociaż oczywiście, no lepiej mieć dobry krawat i się uśmiechać. Zgoda. Tylko ważne jest kto jaką koncepcję polityczną, ideową reprezentuje i jak ją potrafi realizować. I jeszcze raz na koniec powiem. Jest Polska liberalna, jest Polska solidarna. W tej chwili mamy do czynienia ze skrajnie nieudolną próbą realizacji koncepcji Polski liberalnej. Jeszcze ona nawet tym, którzy dzisiaj tego nie zauważyli, bokiem wyjdzie. I prośba jest tylko jedna. Mamy przed sobą rok wyborczy. Wyciągnijcie Państwo z tego wniosek. Dziękuję bardzo.